Do you remember kiss under the moonlight? When it was summer, he was love at first sight. Can you remember? 'Cause I feel the same now. Until the winter was in bloom in this sky. Do you remember? Kiss under the moonlight, when it was summer.
Czekaj, ja powiem. Dobra, jesteśmy ponownie. Mały potwór poszedł.
Ta paskuda już się stąd wyniosła.
No ale tam dalej.
O, dziesięć żelaza zebrałem. Dobra, już mam na zbrojkę i na itemki. Jest pięknie. Gdzie moja jaskinia? O,
Zgubiłeś się.
tu.
A, tu jest. A, bo weź ostatnio.
Pabels.
Żelazo.
A nie, bo Iron, jestem lepszy. Mm. Co ty, orgazm przeżywasz? Okienko.
Otwórz okienko. Otwórz okienko.
Nie. Ma, bo mam... Nie mam, nie mam jeszcze klamki. No.
No ja muszę ci się ostatnio przyznać do czegoś, że zrobiłem sobie śmietnik z lawą i kibel.
Zesrałeś się tam już?
Nie, znaczy się, bo zrobiłem jeden koło drugiego, wiesz, się pomyliłem, otworzyłem śmietnik i tam do niego wpadłem.
Patrz! Nawet na crafting boxie są iskierki, bo jak to pięknie wygląda, jak tak na dole iskierka poleci.
Ju.
Uwaga, będzie coś pięknego.
Nie ma. Weź ty paskudo. Żelazna spokój.
Leginsy.
E, na buciki nie starczy. Weź tą jedną sztabkę, co tam się zrobiła.
Wiem. Jestem metalowym człowiekiem. Będę Iron Manem. No bo teraz jeszcze miałem hełma.
Nie, heł.
Też.
Buciki mogłeś.
Wszystko.
Jezu, jak to wygląda.
Dzięki. Widzisz, zostaje mi jeszcze chyba z dziewięć sztuk żelaza, co zdążę porobić.
Ale dziwne jest to z mączką kostną. W tej serii może tak... Postaw tam pochodnie.
Właśnie.
O. Teraz się nikt nie włamie.
Tam się zespełnił kostek.
Słuchać?
No słychać, słychać. Wyjdę na powierzchnię, coś zjem i idę mu wpierdolić.
Mówiłem, że tam będą się spawnić.
Te książki mi się przydadzą. O, dobra, mam już armora kompletnego. Cały secik. No, dobra. To do...
Zrób sobie kilofa.
Wszystko schowam, biorę sam miecz. Tylko jeszcze wiaderko wody i żelazny miecz sobie będę musiał zrobić.
A po co ci wiaderko?
Będę sobie windę robił, żeby mieć jak wejść albo wyjść. Nie?
Aha, o to ci chodzi.
No, coś takiego, nie?
Dobra, dobra, kapuję, kapuję.
Halucynacja.
Mm.
Hemoglobina.
Nie.
Dwutlenek węgla.
Nie.
Taka sytuacja. Gdzie zgasiłem go?
Ja nic nie mówiłem.
Ostra, ostrał cię ptak, kiedy wszedłeś w gówno.
Nie przy widzach. A po co ci w sumie miecz?
Idę po krowy. Jakby mi, jakby mi jaki potworek wyskoczył, jakiś stworek, potworek, nie wiadomo jaki tworek, to go zabiję.
A. No, na mnie ostatnio krowa napadła.
Ta?
No, zbierałem sobie dirta, wiesz, na farmę taką wielką, wielką.
Ja ci dam radę, ja nigdy nie obcinaj muchomorowej krowy.
No właśnie obciąłem.
Debil.
I grzybków się pozbyłem.
Patrzcie. Jestem biedny. Kopię stone'a ręką. Połamię sobie paznokcie.
Mówiłem ci, że jesteś bidny.
Hmm.
To mnie chciałeś zaufać. Coś ty zrobił.
Co za paskud mały. Tylko łazi i się śmieje.
Ty zaraz się tu złamię znowu. Dziób, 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 dziób.
O.
Ty zepsułeś.
Nie, naprawiłem.
Zepsułeś.
Patrz. Widzisz? O.
Jakbyś tak zaraz leciał na dół i wszystko od początku, to bym się się śmiał. Ha, ha, ha.
Mm. No, ty kurde. Na, na następny odcinek coś ściągam jeszcze dzisiaj będę nagrywał, ale to po przerwie, bo sobie muszę wgrać Timber Moda i minimapkę.
Jeżeli będziecie chcieli, to może ten kolejny odcinek będzie znowu ze mną.
Tak, będzie, bo to nagrywamy za około...
Godzinkę może.
No jak wrzucę.
Taka przerwa godzinka.
Jest! Krowie jądro!
Jakie jądro? Gdzie ty jądro masz? E, trzcinę zabierz. A nie cało.
Pa!
Cztery.
Cztero... Czterokratkowa.
A ja...
Widzicie, tam jest ten biom.
O, dżungla.
Tam jest ten biom.
Nazwa śmierci.
Ja idę po mięcho.
A idzie krowa.
Gdzie?
Mówiłem, że krowie jądro jest. Krowa.
Oko pająka wygląda jak krowie jądro, to chciałem powiedzieć.
A... Okej, okej. Nic nie mówiłem, nie było tematu. Piasek. Weź sobie piaska szyby sobie zrobię.
Nie. Nie będę niszczył tej pięknej oazy.
Ale kwiatki. Nie no, kwiatki są.
Dziękuję.
No zrobię.
Dziękuję.
O co dziękuję w pięćset razy na.
Lagi. Laks, laks.
Dynio!
<gasps> Jest, będę miał farmę.
Czego?
Słyszałem, słyszałem pierdnięcie Herobrine'a. Obiecane kały.
Krowy miłko będzie. Ja wolę świniaki, ale...
Mi się wydaje, czy on, mi się wydaje, czy one białe, mają białe oczy.
Co?
Aha, jest normalne. Pa, ile dyń. Jestem farciarzem.
Dynie się naj, najlepiej niby siekierką zbiera.
Tak. A glowstone'a, jeśli chodzi o narzędzia wyenchantowane, to arbuzem.
What?
Mhm. Łotwa. Jestem lepszy.
No i co, cztery zawsze wyrzuci?
Tak.
Ciekawe nie.
Cip, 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 cip. O, dużo.
Mam jednego stejka.
Jep, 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 jep.
Przy okazji skóry będzie też na... Wios wioska N P C-ów, no nie!
Wiocha! Ty, idziemy dla wiochy, idziemy do wiochy.
Wiocha kropka p l! Uhuhu.
Jaka wiocha kropka p l? O, rodzinka kropka p l tam mieszka.
Będzie...
Ty widziałeś?
Dobra.
To wio...
Czekaj, na wpier...
To wygląda jak chata czarownicy, ale dobra.
Na wpierdolę się.
E, surowego... To jest zdrowe. Bekon.
Bekon, kurde, jem.
Jaki bekon?
O, bekon!
Mm.
E, no, ładna wiocha. O, mają dla mnie pszenicę.
O, się przyda.
Fajnie.
Ty, zamieszkaj tu.
Nie.
A tam zrobi sobie kryjówkę. Ty, pa jaka duża.
O Boże, ja chcę kowala, ja chcę do kowala, co masz?
Łe, za złoto.
Tylko to.
Ale nie, niby jak się coś wymieni, to oni dopiero dają ci kolejne.
No to wypierdalaj. O. Kurde.
Płotek, płotek sobie zakoś. Zrobi sobie furtkę i to.
Nie. Ja idę po farmę i zaraz...
Ale czekaj, noc się robi. Zaraz tu mobów będzie dużo.
No też właśnie wiem, będę musiał przeczekać to.
Ty, laga masz.
Będę musiał to przeczekać. To przeczekam i po cię... Zetnę to na szybko i po cięciu przeczekam.
W tej serii jest... Yy, tfu, co ja gadam. W tej serii jest jeszcze to, że jak ten... Że biegasz potem to się niszczy, czy jak skaczesz na to?
Skaczesz.
Dobra.
Dobra, już jest noc, już się chowają wieśniaki. Ej, panowie, poczekajcie na mnie. Dobra, z...
Wbijaj do... O, ten ładny.
zrobię krótkie cięcie.
Ty, to jest chyba kowal.
No, ksiądzu. To jest ksiądz.
Sadził.
No.
O!
To ja zrobię krótkie cięcie i zaraz do was wrócę. Dobra, już jestem, już jest dzień, jak widzicie, już wszyscy wychodzą z domków.
Tak, tak, Creeper był za oknem.
Pierdolisz. Tu?
Nie.
Czy tam?
Tam. Ty nie widziałeś. Bo wtedy, wtedy ćpać.
Ziemniaki!
Kartofel. Dawaj kartofle. Nie, nie, marchewka. Ty, będziemy bogaci.
Jestem bogaty!
Zbierz to, zbierz te wszystkie plody, bo to...
A.
O, o, widzisz, ziemniak rośnie z ziemniaka.
Nawet z takich wypada. Nawet z takich wypada. <laughs> Marchewka też.
Hmm.
Chłopie, jestem już bogaty.
Zawsze będzie jadł. Ziemniaki je.
Będę miał frytki.
E, po co nasionka tego? A w sumie jak farmę rozbuduję. Co masz taką minę, jakbyś nie wiem.
Aha. No, bo lubię od czasu do czasu mieć taki zacier na ryju.
Zobacz, czy coś, zobacz, czy coś nie wpadło do wody.
Mniejszej.
Drewno im podkoś. Chodź, pozwiedzamy, może do kowala, do kowala.
Ja chcę...
Gdzie jest kowal? Ty, owca na dachu.
Szara, nie mam... Kurde, nożyc.
E, tym, tym, mieczem ją.
Mieczem. Nie, bo ją wykastruję. Jest coś?
A po co weź tu tak?
O.
Oczy czy mają coś w studni? Nie. Chujnia.
Jeszcze się utopisz? Hehe. Nie, nie utopisz. Ja tu ostatnio grałem, to taki jeden bardzo inteligentny chłop, chcąc się schować przed potworami, wpadł tu do studni.
A co ja mam wokół? Gdy nie mogę się jedynie podstawić.
Nie da się.
Musi się dać.
Nie da. Ty, ty zauważyłeś, że jak byłeś w studni, to laga nie masz?
Panowie... Bo się patrzyłem w górę.
O, nie ma laga.
Muszę kojbla rozwalić.
Mówiłem, bierz kilo. Mówiłem.
On już pęka.
Ta, mieczem, mieczem go, mieczem, brawo.
Dziękuję. Już, już pęk.
Niby, ale jest niby coś takiego, że jak właśnie tak w wodzie, wiesz, husu, husiu, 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 to niby y, się wolniej niszczy.
Nie niby, tylko wolniej. Y, otwórz mi moje chrupki.
O, zamroził.
Dziękuję. To mi otwórz jeszcze.
Wygraliśmy coś?
To nie, już nie jest limitowana edycja. Ale w tym sok, w tych sokach Costa teraz jest tak, że jak zamiast napoju normalnie soku znajdziesz wodę, yy, to wygrywasz jedną z pięćdziesięciu wy...
Ma. No. O! Poszło.
jedną z pięćdziesięciu wycieczek.
Mają coś ciekawego? Owca na dachu znowu. Chyba.
Tylko Kowal ma skrzynkę, ja ci mówię, tylko Kowal. Ja wiem, jak wygląda jego...
I kowadło.
O właśnie.
Kowal nie ma drzwi, tylko ma lawę na zewnątrz. On ma skrzynkę.
Dlatego już go szukam.
Nie ma kowala. Porwali.
Diabeł!
Nie. O, kolejne plony. Co tu? E, e, marchewka, marchewka.
Wszystko.
Tam jest.
Tam ziemnioki.
To jest trawa.
No nie miał dużo Iron Seedów, było pięćdziesiąt.
Tu jest marchewka. Chyba. Po co odświeża? A ziemniaki? To są? E, nie.
Nie, golema karmią.
Ja ci ostatnio powiem, że sobie golema zrobiłem i bo...
Styknie, pa! Jaka proporcjonalna prawie wyspa.
No, oprócz tego szarego.
Tak, oprócz gravelu.
Ale ja mam pytanie, tobie podobają się takie ścieżki z żwiru? Kolejne plony ziemniaczki.
Znaczy wiesz co, ja to ogólnie tak sam to ja y, preferuję ścieżki, ale to jest bardzo ciężko zdobyć, znaczy ciężko jest zdobyć, zrobić, znaczy dużo wymaga strasznie, y, z tego, z kwarcu.
No, no, no. Ja to ogólnie robię takie, wiesz... Ty widziałeś? Jaskinia pod domem.
Mhm.
Dawaj, wbijamy.
Bez pochodni.
Nie zabrałeś?
Nie.
Yy, nic nigdy nie ma.
Dziękuję.
Nie będę ich okradał z pochodni. Ale to jest wioska taka normalnie produktywna.
No.
A co tam mają?
Kołchozy rosyjskie.
A.
Zbieraj już tylko te plony udane. O, zadeptał.
Dziękuję. Ja chcę kowala, ja chcę kowala, ja chcę kowala. Pa, Wiesiak też chce wejść do studni chyba.
Nie, chciał wyjść.
Mhm.
Świniak? Ty, na dole.
Owca.
Nie, <laughs> Jezus, to ten chłop, ja myślę.
To nie była świnia, to był człowiek.
A po co bijesz? Nie wbijaj nawet.
Ale zresztą świnia też człowiek.
Drzwi im zabierz, drzwi, bo nie ma u siebie w domu.
Nie. Biblioteki im zabiorę.
A po co?
Będę miał enchant lepszy.
Ej, a jeden gościu chciał coś za tego chyba szmaragda albo diamenta, no.
Za książki? Właśnie, za szmaragda. Może diaksy sobie kupię za szmaragdy? Książki mu sprzedam, ich własne książki.
No, no właśnie, bo widziałem tam u jed...
<laughs>
Nie wiem, czy nie u tego, nie u księdza.
No może, może.
Ta, u księdza, bo wtedy co go tam wyrył.
A co wtedy zombiaki były?
No, no.
A u fartuszka?
U niego. Węgiel! Za szmaragd.
Pogięło.
Plony chcę, plony chcę.
osiemnaście. Nie dam mu.
Szkoda ci.
Co ty masz? Wełna.
Ten gościu był w białym fartuchu. Ale to nie był tamten, co ja go za świnię wziąłem?
Dokładnie.
No to ten.
Gdzie ta ścieżka była?
E, Tu po lewej chyba. O, różowy.
Proboszcz!
Eee, złoto chcę.
Cześć.
osiemnaście. Dawaj tam. Tu, tu na dole był gdzieś. Ten chce, chciał wągla. Ten szmaragda. Ej, tam jest, na dole był. Na dole, na dole. Kurwa, na dole.
Tadziu!
Eee.
Zapisaną książkę. Zapisaną? Dlaczego mieć pióro i kałamarz trzeba mieć jeszcze do tego? Niech spierdziela, mi się nie chce na squidy polować.
A może do studni wpadł?
Ale...
Nie wiem, w każdym razie były dwanaście książek i chyba szmaragda dawał, nie wiem.
Ziomuś. Jesteś?
Nie ma. Porwali go.
No to cześć.
Nie.
A może on się zablokował w domku gdzieś? Pusto.
Laga.
O.
O, jest! Jest ksiądz! No nie, no nie ten, wrócił. dwanaście książek miał. A może to nie tego żeś zaznaczył?
Gdzie mnie uciekasz? Ja cię dopadnę.
Czy szmaragda zapalił to chciał? Za drogo.
No przecie.
Smaragd za ciasteczko.
Cookies, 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 cookies. I like drive.
No ten też. Wełna. A ja ci ostatnio powiem, że zrobiłem wielką hodowlę owiec i zrobiłem sobie dom z wełny. Przyszedł mi kliper, wypiździł i zombiaki mi się włamały na chatę. No.
Zapomniałem. Pa.
Co weź zapomniałem?
Zniszczyć im farmę.
Weź, bo lagi są.
Patrz, odlamie. Już.
Nie.
A co tu jest?
Dom.
No wiem, ale coś czai, nie?
No puste, to, to są takie te chatki, tylko drzwi zabierz.
Eee, poczekaj. Bida. Dobra.
Bo nie ma u siebie bida. Trzeba sobie y, por, y, uu, pożyczać sobie dobra.
Mhm. Oho. Dobra. To ja chyba to już zakończę. Wygram minimapkę, to może na minimapce będzie kowal.
Ile my to w sumie już nagrywamy?
piętnaście dwadzieścia minut. Nie wiem, nie, to kilkanaście minut. Albo co?
A nic. A co ile, y, ile minut wrzucasz odcinki? Około?
Pół, max godzinę. Dobra. No to czekajcie. Ja się chcę z wami pożegnać w ładnym miejscu, więc muszę...
Na dach.
No dokładnie. Pa, mam prawie dwa staki nasionek.
Na studnie. I tak nie wyjdzie.
Wejdę.
Ale książki ma w bazie biblioteka. No dobra.
No to ja wam się żegnam, wam mieczem troszkę pomacham jeszcze.
Nie tak. O, o.
No, o tak wam pomacham. Ukłon i do widzenia.